Cześć, witam wszystkich z tej strony Corangar. Zapraszam was na kolejny odcinek Zagrajmy w Risen. Tak, więc na samym początku chciałbym was trochę przeprosić, że z powrotem musieliście czekać sześć, sześć, pięć dni na kolejny odcinek. Ale, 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 zwyczajnie nie miałem po prostu kiedy go nagrać. I teraz złapałem y, godzinę, dwie wolne, więc sobie pomyślałem, że czas coś wrzucić. Tak, i jeszcze chciałbym powiedzieć na samym początku, że yy, użytkownik, jak on się... Igorcio? Igorcio chyba, tak, yy, napisał mi trafny komentarz, w którym yy, dał mi parę wskazówek co do dwóch misji. Yy, misji w willi i misji yy, związanej z, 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 jak to powiedzieć, z tym całym włamaniem do tych wszystkich domów. Tak, więc zatem y, bogatszy o tą wiedzę, którą mi dał ten użytkownik, idziemy dalej wykonywać misję.
Stop! Not one step further.
Stać, ani kroku dalej! Hej, kolego! Miałeś yy, wcześniej problemy z ludźmi Dona. Myślę, że mogę znaleźć amulet Dona. Właśnie, okazało się, że wcale nie trzeba się wkradać po nocy do tej willi yy, i szukać tego yy, amuletu całego, ponieważ, jak się okazuje, trzeba po prostu porozmawiać ze strażnikiem i on nas wpuści.
I think I can find the Don's amulet.
You think your eyes are better than ours, huh? Well, go on then. Step inside.
Proszę bardzo.
Let's put them to the test.
Także jeszcze raz dziękuję temu użytkownikowi, bo bym się włamywał niepotrzebnie po nocy. Dobra. I zatem możemy szukać. Tak, tylko on jest chyba... Ha, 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 za... Cholera jasna, pamiętam, że wiedziałem, gdzie on jest. Czyżby tu? Wiem, że trzeba szukać przełączników jakichś. Klik, klik, nic. Tutaj też nic. No a pewnie parę osób... <gasps> Tam jest coś. Widzicie? Widzicie, ponad y, tą szafą jest taka y, jakby luka i tam widać księgę, jakieś regały, coś takiego. Tak, więc sądzę, że to jest... To jest właśnie to miejsce. Tylko gdzie tu jest przełącznik? Oto jest pytanie. Pewnie sporo osób teraz łapie się za głowę, bo jest za obrazem, jasne. Okej. Kredens, kufer ze skarbem.
Now who could teach me to pick locks?
Jasne, ale nie umiem oczywiście otwierać zamków. Dlaczego ja się tego nie nauczyłem? Pulpit. Coż tu jest? Cóż tu jest?
There's something here about magic.
Mądrość plus trzy. Dobra, kredens.
Proszę bardzo. Amulet rodzinny Dona. Plus y, miksturka i zaklęcie. Świetnie. Excellent, dobra. Więc teraz wychodzimy. Wychodzimy, nie mówiąc nic temu strażnikowi i od razu lecimy do, do kolesia z, od Dona, Estebana i po prostu chwalimy się zdobyczą. Proszę, yy, czy to amulet Dona?
Here. Is this the Don's amulet?
Hey, you found it! I have to say I doubted you, thought you were another collaborator. But not anymore. You've done us both a favor. I'll make sure you're rewarded.
No i proszę bardzo. Co teraz zrobisz?
What will you do?
<clears throat>
I'm staying put. I need to think.
Zostanę tu, myślę...
And I need to watch Hernandez.
Have fun.
Okej, dobra. Więc z jednej wskazówki już skorzystałem. Więc teraz spróbujmy pogadać z, z Doylem i rozwiązać misję tych włamań. Zatem przejdźmy się do niego. Chociaż mi się wydaje, że musiałem coś spieprzyć robiąc tą misję, ponieważ yy, z tego co pamiętam, gadałem z Doylem i on nam nic nie powiedział. Ścieżka dialogowa po prostu się kończyła. Przejdziemy się jeszcze raz, spróbujemy. Jeżeli, jeżeli nic nie będę mógł mu powiedzieć, ani on mi, to znaczy, że musiałem coś spieprzyć wcześniej. No ale cóż, tak to jest, jak się nie zna gry na pamięć. Szczerze mówiąc, podejrzewałem Pawła, bo on jakoś mi tak dziwacznie odpowiedział. A, zachód słońca śliczny, popatrzmy sobie. Bez kitu. Nie wiem, napiszcie, czy wam też się to podoba, bo dla mnie to jest, to jest świetne, no. Podoba mi się, jak te chmury zachodzą za te słońce, o Jezu. Ach. Dobra, nie przedłużając. A, jeszcze trochę. No. Ach, dobra, to idziemy teraz do tego Doyle'a. Doyle, o ile mi się wydaje, że to jest Doyle. Tak. Cóż nam on powie?
What is it?
O, i świetnie. Ale tylko ciebie widziano we wszystkich domach, które zostały okradzione.
You're the only person seen in all the houses that were broken into, which makes you a prime suspect.
Ha, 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 ha. I co ty na to? Tak jest.
Come off it. You can't prove that bit, and you know it.
Daj spokój, kolego, dobrze wiesz, że nie możesz mi niczego udowodnić.
I can beat a confession out of you.
That would be a Big mistake, mate.
I'll take the chance. Or we skip the beating and you tell me the truth.
And if I do, will you help me? Or will you hang me out to dry?
Just tell me.
O.
I cased the houses for Cid.
There.
A, no widzisz.
Not so hard, was it?
Hmm. Właśnie, tylko co mam teraz zrobić z tą informacją?
But what do I do with this information?
If Cid hears I've talked, he'll feed me to the rotworms. And if the Order finds out, they'll send me to the monastery. You've got to keep this quiet.
Ha, ha, ha. Oddasz się w ręce zakonu. To na pewno nie, ponieważ nie wykonujemy misji dla zakonu. Hmm, lepiej będzie, jeśli znikniesz już na dobre. No chyba tak. Tak, pracujemy od deski do deski dla Dona. Wow! Osa mi wpadła do pokoju. Ja pierdzielę. Czekajcie chwilę, <laughs> zrobię cięcie, muszę się pozbyć tego intruza. Dobra. Zatem poczwara ubita, a ja wbiłem sobie trochę expa. Więc możemy przechodzić do Risena. Lepiej będzie, jeżeli znikniesz już na dobre, koleżko. Ziom.
It's better if you disappear. For good. That way you won't be a problem for Cid.
G.
Or anyone.
No. You wouldn't.
Nie zabijaj mnie.
No. Don't kill me.
It would solve the problem.
Wait. If I have to disappear, then let me disappear. I'll vanish underground. I'll never come back to Harbour Town again. I swear on the Holy Flame, mate. Everyone will believe I'm dead, even my family. What do you say? I, I can be gone in seconds.
E, wiesz, jak wydostać się z miasta? No dobra, nie mogę tak ryzykować. Spytamy go, czy wie, jak wydostać się z miasta.
Do you know a way out of Harbour Town?
I'll find one. I'll, I'll jump the wall if I have to.
No dobra, zgodzimy się. Jakoś nie widzi mi się, żeby odbierać mu życie.
Right. I'll tell Cid you've vanished. But if I ever see you here again, you're a dead man.
Thank you. I, I swear I'm gone forever.
No. Tak, więc dzięki jednemu yy, z moich widzów udało nam się szybko i sprawnie wykonać dwie misje. Dwie bardzo ważne misje. A, zachód słońca. Tak, więc dzięki jeszcze raz temu użytkownikowi. No okej. Więc teraz sądzę, że powinniśmy udać się do Sida.
Znalazłem twojego szpiega.
I found your spy. It's Doyle.
The idiot.
Hmm.
I thought he was better than that.
Doyle zniknął.
Doyle has gone.
Forever, I hope. What did you do with him?
You really want to know?
No. You dealt with it. That's enough for me. Let's forget him and talk business.
Mhm. Wygląda na to, że uratowałem ci skórę, stary, więc teraz powinieneś mnie uczyć, jak otwierać zamki.
Looks like I saved your skin.
Pójdźmy na taki układ.
True. I'd be on the run right now.
So, how will you repay me?
Scordo knows you helped me. That's reward enough. I can teach you a couple of tricks.
Tak.
If you want to learn how to sneak or open a lock with a piece of wire, I'm your man.
Jest! Ahaha! Otwierania zamków się nauczę w końcu.
And if you need lockpicks, I can get them for you as well.
Świetnie. Świetnie. Dobra. Ahaha. Chcę poprawić umiejętności złodziejskie.
I want to be a better thief.
Jest. <gasps> Otwieranie zamków. Hops.
Show me how to pick locks.
Right, right. Many locks have a bolt that you have to push down in order to be able to open the lock. Then you can poke in all directions with your lockpick until the lock springs open.
Wszystkie kufry, strzeżcie się! Nadchodzę.
But be careful. If you push in the wrong direction, the lockpick may break.
Okej. Otwieranie zamków plus dwa. Świetnie, jeszcze raz.
Show me how to pick difficult locks.
Right, right. The idea is the same. Push down the bolt and then try to crack the lock with the lockpick.
Zamek wytrychem.
Of course, these locks are a bit more complicated.
No, cóż za prosta rzecz.
Locks like that are expensive, so you can expect valuable stuff inside.
Okej, więc mamy e, bodajże dwa e, punkciki z trzech, więc jesteśmy teraz dosyć dobrze wyszkoleni. Tak, więc świetnie odcinek nam się układa. E, kim jest Skorodo?
Who's Scordo?
Kordo.
I'm gonna trust you with this.
Poliglota zamiast.
He's the Don's head man in Harbour Town. Your paths will cross soon enough. Don't worry.
Masz dla mnie jakąś robotę?
Do you have a job for me?
Yeah, now we're in the clear, it's time to teach the Order a lesson.
Tak.
They sorely need it.
No, co tam mam zrobić?
I mean, they steal cattle from the farms and ration our food. The world's in turmoil and they impose their rules.
Aha, aha.
And?
And people like Dargle the Butcher just do what the Order says. So it's time to act. We need to show Dargle who can protect him and who can't.
Where do I fit in?
See Dargle and remind him that Don Esteban has a long reach.
Aha. Obdzieranie rzeźnika ze skóry. Cóż za sarkastyczne stwierdzenie. E, chcę poprawić umiejętności złodziejskie. To już nie chcę. Ach, czekajcie chwilę. Spójrzmy tylko. Ach, jak to ślicznie wygląda, no. Otwieranie zamków poziom drugi.
Ach, więc jeszcze przed y, udaniem się do tego rzeźnika... A, jeszcze chwila, porozmawiajmy z Rodriguezem. Znalazłem szpiega Sida.
I found Cid's spy.
And Cid ordered him to do it, right?
Yes, it was Doyle, one of the day laborers.
Daj mi kasę za to, man.
He's scared to death and does not want to go back to the monastery.
Man.
Found anything new on the burglaries?
Doyle has disappeared.
What? Cid got rid of his accomplice? That's terrible news. Now we don't have anything we can use against him. There's no choice now. You're gonna have to keep an eye on Cid himself.
Spoko. Będę go miał na oku. Dobra, więc tak jak mówiłem, zanim pójdziemy do tego rzeźnika, to przejdźmy się do willi, ponieważ tam w tej skrytce całej, za, za tym regałem, czy za tą szafą, yy, była skrzynia, której nie mogliśmy niestety otworzyć.
Outnumber the living.
Lecz teraz to się zmieniło, więc pójdźmy sprawdzić, cóż tam są za kosztowności. Zresztą po drodze ominąłem dziesięć chyba skrzyń, które były zamknięte. A teraz mogę to nareszcie nadrobić. Także hip hip hura. Siemano, ziom. Może się skradniemy troszkę. Nie uważacie? Czy nie? Zapiszmy. O, gra, zapisz grę. Okej. Hops. Aha, i teraz jest ta zabawa lewo, prawo, prawo, lewo. No dobra, więc lewo, prawo, prawo, lewo.
There.
Ha, zgadłem. Dobra. No, sporo kaski, strzały, miksturki i fiolka. I fifka. Świetnie. Okej.
I see it exactly the same way.
Więc w sumie to powinniśmy się jeszcze przejść, przekimać. Bo już jest pewnie tak ciemno, że, że jest troszeczkę słabo widać. Sprawdźmy, ile ja nagrywam. O, jeszcze. Okej, więc pójdziemy sobie spać, a potem jak sobie wstaniemy, to sobie pójdziemy do rzeźnika.
I heard they'd all died.
Wiem, że jeszcze kiedyś, kiedyś yy, jeden z, z moich widzów pisał mi, żebym wykonał taką misję z, z głową krowy. Że coś tam, że trzeba komuś podrzucić głowę krowy, coś takiego. I właśnie nie wiem, nie wiem, czy to nie jest akurat ta misja związana z tym rzeźnikiem. Jak tak, to, to świetnie, bo akurat wykonamy dużo fajnych misji. Wow, nie mogę się położyć. Dobra, kładziemy się tu. A jeżeli okaże się, że to nie ta misja, to, to najwyżej To najwyżej mówi się trudno i misję z głową krowy wykonamy kiedy indziej. Dobra, jest już śliczny dzionek. <clears throat> Idziemy do rzeźnika, ale, ale, ale. Ech, sprawdźmy najpierw, co my musimy zrobić konkretnie. Sid myśli, że Rodriguez chce go dopaść. Dowiedz się, co Rodriguez... A, co ja robię? A nie, to jest to. Tak. Dowiedz się, co Rodriguez tak naprawdę planuje. Ale to jest misja... Obdzieranie rzeźnika ze skóry. Ho, ho, ho. Pójdź do Dargela, przypomnij mu, że ręka Dona Estebana sięga daleko. Dobra. Dobra, więc zatem pójdźmy tam. No. No już przed dwunastą, a ty już chlasz. A zaraz, to chyba nie ty. Nie ciebie szukam, nie? Hmm, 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 hmm. Dargel, a to jest Baxter jakiś, Dargel. Gdzie jest Dargel? To ty? Jest! Okej, hmm, z tego co słyszałem, w mieście jest niebezpiecznie, powinieneś pomyśleć o ochronie, man.
From what I hear, Harbour Town's dangerous. You should think about protection.
The warriors of the Order give me all the protection I need.
Wojownicy zakonu dają mi całą...
They can't be everywhere. You just have to see the crime in this town to see that.
Oh, I get it. You're from the Don's men, here to lean on me. You thought, ah, the butcher, he'll be a soft touch.
Hmm, a więc chcesz, żeby zrobiło się paskudnie?
So, do things have to get nasty?
Chci, chci.
Ha!
Dawno z nikim nie walczyłem.
Hurt me, he says. Come on, you want to fight?
You wanna fight? Puh. Uuu, też umiesz odbijać cios. Ale ja umiem otwierać zamki. Ha? No dawaj, dawaj. Okej. Cóż tam masz? Wszystko biorę. No, chyba zrozumiał. Hmm, teraz ty jesteś ranny. Zgódź się na ochronę Sida, a już się to nie powtórzy.
You're hurting now. Agree to protection from Cid, and it'll never happen again.
I'll mend. This doesn't change anything. I'm not paying you. <gasps> Not now, not ever. Now sling your hook.
Czy wy widzicie, co się stało? Misja się anulowała. No, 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 no. Aha. Zakończone. Nie wiem, czy to jest, czy to się trafiło teraz do zakończonych. Aktualne. Fuck. I wiecie co? Chyba coś spieprzyłem. Chyba chodziło o to w tej misji, żeby... Żeby, żeby, żeby właśnie ten łeb podłożyć. Coś takiego, nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra, wiecie co, wczytam, zobaczę, czy mogę wczytać. O. Dobra, wczytamy tutaj. Mm. Tak, i zrobię cięcie i wrócę, jak już będę... No dobra, yy, więc wiecie, co sobie pomyślałem? Że ja nie znam dobrze tej misji, yy, tej z, z, z tym rzeźnikiem, więc sądzę, że zakończę ten odcinek na, w tym momencie, ponieważ już, już zbliża się tak jakby czas na zakończenie, bo już dobiegamy do dwudziestej minuty z tego, co, z tego, co mi się wydaje. I w międzyczasie zajrzę po prostu do neta, już bez, bez żadnego zdefu, bez żadnego tam ośmieszania się, kurczę, dowiem się, jak wykonać prawidłowo tą misję. O, sakiewka. Assassin. Yy, I ten, no i, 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 i ją ślicznie wykonamy. Tak, więc ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, dzięki za łapki w górę, dzięki za subskrypcję, w ogóle dzięki za to, że jesteście, że jest was czterdziestu ośmiu, ale zawsze jest. Tak, więc raduje to moje serce i ogólnie. <laughs> Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!